Mogłoby się wydawać, że litera E jest tak oczywista w pisaniu, że nie jesteśmy w stanie nic konkretnego powiedzieć rzeczowego na temat jej konstrukcji, jej powstawania. A jednak y, zdziwię, myślę, co niektórych, y, dlatego żeby, żeby osiągnąć najbardziej klasyczną formę E, nie wystarczy tylko taka przeplatanka, jaką teraz wykonałem, tylko należy się jej przyjrzeć bacznie, rozłożyć niemalże na czynniki pierwsze, znów zaprzyjaźniając się więc na chwilę z królową nauk, matematyką, pokażę Państwu, jak napisać wzorowe małe e. Żeby jak najdokładniej ukazać Państwu budowę E, przeskalujemy nieco naszą yy, pochyłą linię do pisma kaligraficznego i zamiast poziomów jednego, drugiego, trzeciego i czwartego zrobimy sobie poziom zerowy, jeden, gdzie był drugi i drugi, gdzie dotychczas był czwarty. Tak więc podzielmy sobie jeszcze wyraźniej ten nasz fragment na linie pionowe, na trzy równej szerokości linie pionowe w ten oto sposób. I linią przerywaną na szerokości dwóch z tych trzech linii odrysujmy, zarysujmy właściwie owal w ten oto sposób. I trzy czwarte z tego, z tego owalu będzie tworzyło nam minuskularne E. Poprawię jej kontury, żeby była lepiej widoczna, a obok raz jeszcze odrysuję dla Państwa w przeskalowanej formie małe e.
Nie zapominając o łączniku. To teraz wracając już do tradycyjnej wielkości małych liter, w ramach treningu kilkakrotnie napiszę literę E i jeszcze raz. Małe e najłatwiej jest opisać na owalu, a duże E wpisywało się będzie w kształt cyfry osiem. Spróbuję Państwu to jak najlepiej zobrazować, rysując na początku przerywaną linią pochyloną cyfrę osiem. W ten oto sposób. I teraz w miejscach kluczowych pogrubię, żeby było lepiej widać, w jaki sposób rozpisać duże E. Pas między czwartym a piątym, między czwartą a piątą poprzeczką zaakcentuję, bowiem z tego miejsca zaczynamy pierwszy zawijas i kontynuujemy drugi, wspinając się do poziomu drugiego. Poprawiamy kontury. I raz jeszcze, już bez, już bez kształtów cyfry numer osiem, napiszemy duże E. I zademonstruję jeszcze jego bardziej ozdobną formę.
Z jednego i z drugiego modelu bardzo łatwo wychodzimy łącznikiem do kolejnych liter. Na przykład do litery B. Dziękuję bardzo. Pan Atramentowy.